Cześć, siemanko. Zobaczcie, co do mnie przyszło. Próg do Galaxy. Klockerholm. Po bożemu to najlepiej by było na zgrzewach rozwiercić i wstawić cały próg. No ale niestety jestem trochę ograniczony miejscem. Postawiłem samochód najbardziej w tamtą stronę, jak się da. Jest dużo miejsca, znaczy więcej miejsca, ale to i tak nie jest na tyle miejsca, żeby ściągnąć drzwi, gdzieś je bezpiecznie odłożyć. Siema. To jedziemy z kokosem. To jak to wyciąć tutaj? Kurwa, ale zgnity ten próg, ledwo się go tnie.
<laughs> Ty, on jest tak zgnity, że go ciężko zdemontować.
Próg mam wycięty. Tutaj jeszcze muszę obciąć na równo, bo tak sobie odmierzyłem tutaj. Próg od wewnątrz zapodkładowałem, bo jak go już przyspawam, to już go później nie pomaluję. Także póki co dałem pierwszą warstwę. I co? Nie ma tutaj tragedii. Tutaj trochę korozji. Tutaj zobaczcie. Jeszcze jest na tym ten wosk. Tutaj jest trochę do odbudowania. I tu. Ale tutaj w środku wszystko elegancko wygląda. Nie wiedziałem, czy próg spawać tam gdzieś głębiej, czy tutaj. No ale wyszło, że tutaj będę go spawał. Nie chce mi się ściągać drzwi, bo nie mam w sumie miejsca, żeby je ściągnąć, gdzieś odłożyć bezpiecznie. Tutaj próg ma całe to wyprofilowanie. Tutaj tak wyciąłem. Tutaj jeszcze muszę tu wyciąć, bo tu jak drzwi otworzę, to tam obspawam. Kurde, nie mogę, błotnika nie mogłem. Nie chciałem go szarpać. Tam on jest przyklejony na taką tą. Próbowałem to rozcinać. Co? Nie da się tego ten. Tylko tak lekko odgiąłem. Ale później o, to się ładnie przypasuje. Tutaj ładnie się przypasuje, dopasuje. I będzie elegancko.
Tutaj niemiła niespodzianka mnie spotkała. Myślałem, że pojadę sobie tak z progiem, tak. Tutaj do góry i to też wymienię. No ale niestety się okazało, że ktoś tutaj szpachlówką z włóknem szklanym to odbudowywał. Bo tutaj było chyba skorodowane. Ktoś to zrobił. Było tak zrobione, że w sumie byłem w szoku, że tutaj coś jest, bo nawet nie było nic widać. Jakiś dobry artysta to robił. Jak zacząłem ciąć, to widziałem, że mówię, coś mi pachnie, kurde, żywicą. O co tu chodzi? No i wyciąłem to zardzewiałe, tutaj muszę jeszcze to wyrównać. Próg będzie tak tutaj, kawałek tu. Tutaj będę musiał dospawać kawałek blaszki. I tutaj kawałek blaszki, bo obciąłem wcześniej próg, a tutaj nie wiedziałem, że tutaj też jest skorodowane. Dobra, ładnie mam wycięte, oszlifowane do końca. Tutaj też wyszlifowane. Nie ma tragedii, wbrew opinii innych. Teraz muszę dorobić tutaj reperaturki. Wzór pierwszej reperaturki już mam. Pierwszą reperaturkę już mam. To będzie tam przy podłodze. Coś takiego to musi być. Tu jest takie wycięcie, żeby ominąć ten otwór konstrukcyjny. Nie mam takich zdolności do ginania blachy, więc zrobię to z kawałków, bo nie uda mi się zrobić całego kształtu od razu. Znaczy udałoby się, ale bym poświęcił jeszcze więcej czasu. Dobra, tutaj mam wstawione wzmocnienie. Może za ładnie to nie wygląda, ale to są moje początki spawania taką spawarką. W ogóle początki spawania, także nie oczekujmy zbyt wiele. Tutaj też mam spawane wzmocnienia. Tu mam jedną blachę, tu mam drugą blachę. Pospawane. Było do czego spawać. Zobaczcie, to jest akurat zdrowe wszystko. Może za ładnie nie wygląda, ale jakby to oszlifował, zakonserwował, to nawet nie będzie widać. Ale to w późniejszym czasie, bo na razie muszę robić dalej te reperaturki. Tutaj chyba zrobię po prostu tak, że wytnę to z tamtej strony. Zrobię sobie na wymiar prostą blachę, tak? O, to też usunę od razu, takie zardzewiałe mocno. Wytnę sobie prostą blachę. Tam sobie przyspawam w to samo miejsce, a później przyjdę do kanału i będę dziubał tutaj te wzmocnienia wszystkie. Także jakoś to idzie. Idealnie nie będzie, ale nie musi być. Najważniejsze, że sobie to samemu robię i będę miał satysfakcję z tego, jak to zrobię.
Materiał, który został mi z progu, tego nowego, akurat tutaj po lekkim dogięciu tutaj pasuje. Tu wyszlifowałem, oczyściłem. Gdzie tutaj jest rdza? Nie ma rdzy. Tutaj tak samo, nie ma rdzy. Tu skorodowało, ale to wszystko jest zdrowe. Tu to przyspawam i będą wzmocnienia zrobione. I jeszcze mi zostanie tylko odbudować to. No i dobra, mam to połatane. Dziur nie ma. Tu gdzie były dziury, to zaspawałem. Tutaj dałem wzmocnienia z dwóch stron. Kurde. Teraz to jest sztywne. Tworzy się. Tu mam wspawane. Tu mam wspawane. Tutaj mam wspawane już. Teraz jeszcze tylko tutaj przyspawam. Tutaj wtedy jeszcze dam jedną blachę, żeby to zakryć. I kurde, będzie jak oryginał. No i mam wzmocnienie podłogi. Twarde jak cholera. Kilka warstw blachy obspawane. Może nie wygląda, ale za to nie wygląda. Nie no, a tak serio, no to dziury nie ma. Lewarek śmiało można podłożyć nawet. Tutaj też mam zrobione, wspawane. Może nie jest idealnie, ale jak na pierwszy raz, to i tak jestem zadowolony. Czasami mi ta spawarka coś strzela. Jak troszkę gdzieś metal jest słabiej oczyszczony, to jest tragedia. Trzeba tak dobrze czyścić metal, że... Ale ogólnie jest spoko. Pomaluję to podkładem. Potem nałożę na spawy i na te wszystkie takie większe, mniejsze ubytki masę uszczelniającą. Zapodkładowane śnieżką antykorozyjną. Kurde. Nie widać, że coś było robione. <laughs> Teraz w takie miejsca jakieś, co są wklęsłe, dam masę uszczelniającą. Mam taką na pędzel. Trochę stara, ale trzeba ją zużyć. Może akurat się nada. A jak się nie nada, no to trudno. Taką mam masę. Dobra jest, rozmieszałem. Ładnie się nakłada pędzelkiem. Teraz poupycham gdzie trzeba, uszczelnię i będzie gitara. Nałożyłem masę uszczelniającą.
W tych miejscach, w których były jakieś ubytki albo gdzie nie dospawałem, to potraktowałem to tą masą, żeby to było szczelne. No i kurde, elegancko. Spawy od tamtej strony też potraktowałem tą masą. No i na dzisiaj koniec. Wzmocnienie zrobione, progi połatane. Zostało mi wspawać próg, potem go wyszlifować, wyszpachlować, zapodkładować, zabarankować, polakierować. Kurde, kupa roboty. A jeszcze druga strona czeka. Nie wiem, co tam z tymi progami. No i ta dziura. Ale coś się zrobi. Najpierw jedna strona i później wezmę się za drugą. Będę kończył ten film, bo spawanie już dam w drugim filmie. Przy spawaniu będę miał operatora, to trochę więcej akcji będzie. Bo tak samemu to ciężko nagrywać, nie zawsze pamiętam, bo jak się już zajmę robotą, a że to robię pierwszy raz, to człowiek się bardziej skupia na tym, co robi, niż na nagrywaniu. No także tak to wygląda. No dobra, do zobaczenia w kolejnych filmach. Czekajcie na część kolejną. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, albo zostawcie łapkę w dół, jak tam chcecie. Zostawcie komentarz, tylko nie piszcie mi, że szkoda czasu, szkoda mojej roboty. Co ja mam robić? Mam cały czas przy komputerze siedzieć? Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Hej!